Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym daily vlogu. Zaczął się listopad, co oznacza, że został tylko miesiąc do vlogmas, do tych super klimatycznych filmów. Ja powiem Wam tak szczerze, że ostatnio zdecydowanie mniej oglądam filmów na YouTubie, ale w grudniu na pewno to się zmieni. Słuchajcie, ja tutaj przyszłam się z Wami przywitać i za chwilę lecę oddać buty, bo ostatnio była fajna promocja na C C C, zamówiłam sobie przez internet buciki. Niestety przyszły na mnie za duże. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają. Wyglądają tak, bardzo mi się spodobały, wiecie, są takie dość masywne. No ale cóż, zamówiłam trzydzieści sześć, a ostatnio wszystkie buty trzydzieści sześć są na mnie za małe. Za małe, za duże. I teraz się zastanawiam, czy robią jakieś większe buty, czy to może mi stopa zmalała? No nie wiem. Niestety oddam, może znajdę coś fajniejszego. Dzisiaj taka cała na czarno. Włosy mam jak kluski, a to dlatego, uwaga włosomaniaczki, zatykamy uszy. <laughs> To dlatego, że spałam w mokrych, ale zaraz je rozczeszę i może będą wyglądały trochę lepiej. A co do włosów, muszę Wam coś pokazać. Ja czekam, aż po prostu ktoś mi w końcu powie: Aga, nie jesteś fryzjerką, przestań obcinać włosy sobie i swoim dzieciom. Pamiętacie, jak pięknie i słodko wyglądał Filip? To teraz zobaczcie. Filip i jego, no tutaj za długie włosy, a tutaj Filip w króciutkich włosach. Słuchajcie, tak równałam mu te włosy, że musiałam obciąć maszynką. I teraz ze słodkiego chłopca w chuligana. Filip, jesteś chuligan? Fifciu, jesteś chuliganem? Oj, chyba jesteś.
of disguise. And now there's something in the air
Wróciliśmy do domu, buty oddane. Zaszłam jeszcze tylko y, do Biedronki po jakieś owocki i do Rossmanna po tusz do rzęs. Już dzisiaj po prostu nie miałam się praktycznie czym malować. To jest ten mój ulubiony tusz z Eveline i on jest wodoodporny.
and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, Dreamy, breezy, we go. Easy.
Pokazałam Wam na Instagramie ogromne, tak to się wydawało, że ono jest takie ogromne, zamówienie rzeczy do paznokci i kilka z Was pisało, żebym pokazała na filmiku, co takiego kupiłam i stwierdziłam, że teraz pokażę, już jest wszystko rozpakowane i tak po szybkości tutaj będziecie mogli sobie zerknąć, co takiego zamówiłam. Pierwszą rzeczą, jaka wylądowała w moim koszyku, jest to taka lampka, żeby wiecie, wszystko dobrze widzieć. Mm, zamówiłam parafiniarkę, oczywiście z dodatkami jakimiś, do japońskiego, spory zapas pilniczków, bloczków, patyczków. Wzięłam też taką maskę z jaj, kozie mleko, thinner, aceton, spray do mycia i dezynfekcji powierzchni. Wzięłam y, lakiery z Neonail w różnych kolorach. Teraz mam aktualnie na stopach, czekajcie, ten kolor i on jest przepiękny, naprawdę śliczny. Wiadomo, końcówki do frezarki, jakieś żele. Tutaj taki duży żel, on jest w fajnym odcieniu. Zapas wacików, tutaj też mam pędzelki, tutaj taki pędzelek do zdobień i formy. Chyba, chyba na tyle. Wiecie, jakieś końcówki do frezów to chyba już Wam pokazywałam. Wydaje mi się, że to wszystko. O, jeszcze wzięłam akrylożel z, również z Neonail. Kto to nie może zasnąć? Kto nie może zasnąć? I co, trzeba iść na spacerek?
Tak.
I idziemy? Jeszcze ogarnęłam na szybko mieszkanie i liczę na to, że Fifi zaśnie. Trzymajcie kciuki. A ja sobie trochę pospaceruję. Zaświeciło w końcu piękne słońce, także można korzystać. Tych butów nie nakładaj. Jesienne trzeba nałożyć. W tych będzie zimno w stópki, wiesz? Zimno będzie. Dzień dobry, Wika. Wróciłaś z przedszkolka? Fajnie było? I co teraz będziecie robić?
Rysować rysunek dla tata.
A pokaż się, bo ciebie nie widać. Śliczna moja dziewczynka. Ty też będziesz Filip rysował?
Bo to.
To twoja ulubiona kredka niebieska, tak? A ja przed chwilą zarezerwowałam bilety do kina. W poniedziałek idziemy na Listy do M, mój ulubiony film. Yy, zaczęli chyba dzisiaj jest premiera, tak? Dzisiaj, dzisiaj jest premiera piątki i już nie mogę się doczekać, aż obejrzymy. Mam nadzieję, że będzie takie fajne jak wszystkie pozostałe e, części. Dajcie znać, czy wy byliście już może i jak wam się ten film podobał.
Powoli wkraczam w świąteczny nastrój. Tak dzisiaj postanowiłam, że zrobię piernik. Tutaj możecie e, łapać przepis. Na polewę to wiecie, niekoniecznie. Ja akurat robię bez polewy. I tutaj macie jak zrobić. Oczywiście możecie, wiecie, w garnuszku i samodzielnie zagnieść. I gotowe. W całym domu unosi się taki świąteczny, piernikowy zapach. piętnaście minut, robię herbatę i zabieram się za degustację.
Those undercover agents of the
Dzień dobry, dzień dobry. W dniu drugim i ostatnim tego vloga. Wczoraj już się do Was nie odzywałam, ale wieczorem tak spontanicznie przyszli do mnie, do nas znajomi, trochę sobie posiedzieliśmy, a dzisiaj planuję porządki przez cały dzień. W sumie jest już południe i jedyne co zrobiliśmy do tej pory, to nagrałyśmy z Wiktorią film na TikToka i na Instagram, na rolkę, a teraz skończyło mi się prać pranie, powieszę i zabieram się za porządki, takie wiecie, generalne. Chcę ogarnąć i odgruzować łazienkę, także będzie taki, wiecie, domowy, luźny, sobotni dzień. A kiedy ja będę sprzątała, Wiktoria wymyśliła sobie jakieś prace plastyczne, ma tutaj jakieś wstążki, taśmy, kredki. I co będziesz fajnego robiła?
Um, będę robiła pracę jakąś.
Dobrze, później pokażemy. Też przed chwilą położyłam spać i mam, myślę, że z półtorej godzinki na takie ciche, szybkie ogarnianie. Ja dzisiaj nawet się nie maluję, pomalowałam tylko rzęsy do filmiku. Pokażę Wam jeszcze, jaki filmik z Wiktorią nagrałyśmy, tylko oczywiście bez dźwięku. Tutaj Wam dodam. Fajnie się nagrywało filmik? Tak. Super.
other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high now.
Posprzątane i teraz czas na herbatkę. Ja nie mogę się przyzwyczaić, że tak szybko robi się ciemno i mam wrażenie, że już jest noc, a jest godzina dopiero piętnasta.
A.
Co będziemy robić?
Yy, układać puzzle.
No i super. Fajna zabawa na jesienny wieczór, co? Filip, idziesz układać z nami puzzle?
Mama!
Co to?
Mama!
Co tam?
Bum, bum.
Wsadziłeś tu samochodzik?
Tak.
Wow, i tak się bawisz?
Położyłam przed chwileczką dzieci spać. Przyszłam do salonu, zapaliłam sobie świecę i tak myślę, że chyba sobie wykupię i obejrzę listy do M te wcześniejsze. Mm, czwar-, czwórkę, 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 bo to najmniej razy oglądałam. I jakiś, nie wiem, zrobię sobie taki filmowy wieczór, ewentualnie zmontuję tego vloga jeszcze dla Was. Ale jako pierwsze idę pod prysznic. Mam dziś jakiś ozdób świątecznych, jakichś, wiecie, dekoracji, kubeczków. Uświadomiłam sobie, że mamy dzisiaj czwarty? Piąty? Nieważne, ale jest już listopad, a ja nie mam żadnego kalendarza, z nikim się nie umówiłam na wymianę. Dzieciom też jeszcze nic nie zrobiłam tak naprawdę. No, a czasu coraz mniej. Teraz się zastanawiam, co robić. Czy kupić gotowy, co w ogóle mi się nie kalkuluje, bo no przeważnie te kosmetyki z kalendarza są takie połowa przydatna, połowa nieprzydatna. To to odpada. Ewentualnie mogłabym się z kimś wy-, wymienić, ale teraz zawracać <laughs> komuś głowę, kiedy zostało niewiele czasu. Dobra, kończę już ten film, lecę pod prysznic i zabieram się za oglądanie, montowanie. Życzcie mi miłego wieczoru, a ja życzę miłego wieczoru Wam. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!